Spojrzymy dzisiaj tak naprawdę w tą przyszłość nas, Polaków, na dwa tysiące szesnasty rok. Zaczniemy od zdrowia. Dużą troską Polacy powinni jednak otoczyć swoje zdrowie, dlatego że karty Tarota zdecydowanie pokazują, że są to rzeczy zgoła zaniedbywane przez nas. Niestety w związku z tym układ krążenia tutaj u większości Polaków będzie dosyć mocno szwankował. Myślę, że sposoby odżywiania się, zmiana stylu życia to są rzeczy, które są nieodzowne i powinniśmy tak naprawdę większy nakład na to kłaść, nacisk. Jeśli chodzi o sprawy związane ze zdrowiem, <clears throat> myślę, że więcej pracy będą mieli lekarze, chirurdzy. Zdecydowanie tutaj widać, że jest to czas operacji, chociaż dobrze rokujących. W związku z tym, jeśli ktoś wybiera się świadomie na zabieg, na operację, <clears throat> zdecydowanie w tym czasie powinien to załatwić. Trochę też karty wskazują na układ moczowy. Tutaj chyba głównie apel do panów, pokazują się lekarze urolodzy. Apel do pań, myślę, że nie powinny podnosić sobie ciśnienia różnymi niepotrzebnymi sprawami. Trochę sprawy kobiece, jeśli chodzi o zdrowie, natomiast nie mamy tutaj jakby szczególnie nacisku na panie, chyba jednak panowie bardziej powinni o to zdrowie dbać. Dla większości z nas myślę, że będzie to rok, który przynajmniej delikatniej będzie bardziej wskazywał na wzrost naszych finansów, będzie tutaj lepszy stopień zadowolenia. Co prawda, no, osoby, które mają kłopoty finansowe, borykają się z nimi, mają niespłacone kredyty. Myślę, że gdzieś jeszcze w dwa tysiące szesnastym niekoniecznie muszą pozałatwiać swoje sprawy do końca. <clears throat> Natomiast sądzę też, że jeżeli chodzi o tak zwaną emigrację zarobkową Polaków za granicę, to chyba to jednak będzie już widoczne w mniejszym stopniu. <clears throat> Należy przypuszczać, że w Polsce, jeśli chodzi o sprawy finansowe, będą inicjatywy osób, które jakby chcą pieniądze zarobić, będą tak naprawdę chciały te firmy otwierać w Polsce. Sprawy finansowe będą się układały zdecydowanie lepiej. Może nie jest to jeszcze sytuacja komfortowa, super wygodna i na pewno jeszcze nie dosięgamy polskim P K B tego zagranicznego. Niemniej jednak na pewno w Polsce będzie obserwowalny wzrost finansów u przeciętnego Polaka.
E, Osoby, które są kreatywne, tak jak wspomniałam, czyli te, które faktycznie chcą jakąś własną inicjatywę e, rozpocząć, własne działania zawodowe, otworzyć własną firmę, e, mimo że ten próg podatkowy w Polsce nie jest zbyt przychylny i, i wciąż ta kwota wolna od podatku jest nad wyraz śmieszna, mimo wszystko jednak będzie się opłacało w Polsce prowadzić, prowadzić firmę. Więc osoby kreatywne, myślę, że tutaj będą miały duże pole do popisu. Myślę, że w, tak naprawdę jeśli chodzi o dwa tysiące szesnasty, w sensie jakby państwowym, urzędowym, to jak państwo podchodzi do, będzie podchodzić do, do Polaków, myślę, że będziemy tutaj obserwować jednak przynajmniej delikatną dbałość o obywatela. Myślę, że w poprzednich latach gdzieś to niekoniecznie było zauważalne. Teraz przynajmniej minimalne różnice na plus będą tutaj dla nas widoczne.